Witam Państwa serdecznie. To jest kolejny raport z wojny, 687. dzień inwazji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co się działo w aspekcie militarnym, ale też w innych aspektach, ponieważ Rosjanie rzekomo złapali polskiego najemnika. Oczywiście przyjrzymy się później temu filmowi, porozmawiamy też trochę o problemach mobilizacyjnych na Ukrainie. Przejdźmy w takim razie do mapy. Zeszły tydzień obfitował w kilka skutecznych uderzeń sił ukraińskich na odcinku czarnomorskim. Między innymi rakiety Storm Shadow dwukrotnie poraziły lotnisko w Saki. Na lotnisku zniszczono m.in. stanowisko kontroli ruchu lotniczego oraz budynek administracyjny. Ten fakt potwierdzili zresztą sami Rosjanie. Wieczorem 6 stycznia Ukraińcy przy pomocy rakiety dalekiego zasięgu, nie sprecyzowano niestety jakiego typu była to rakieta, trafili też w bazę wojskową w Chrysznym.
Karta mundurowa. Program zniżek dla byłych i obecnych mundurowych. Dołącz już teraz. kartamundurowa.pl.
Przejdźmy sobie w takim razie trochę wyżej. Mamy oczywiście ten front chersoński i tutaj wzdłuż rzeki Dniepr cały czas trwa wymiana ognia kontrbateryjnego pomiędzy siłami ukraińskimi i siłami rosyjskimi. I też Rosjanie tutaj bardzo często ostrzeliwują płynące ukraińskie łodzie desantowe. Możecie zaobserwować dosyć dużo filmów, między innymi na Twitterze, gdzie publikowane są tego typu filmy z przemieszczających się sił ukraińskich. I te łodzie desantowe, oczywiście przerzucające siły i zaopatrzenie na lewy brzeg Dniepru, są atakowane, ale też atakowani są żołnierze w samych Krynkach, czyli tutaj na tym przyczółku, gdzie mieści się obecnie ukraiński dosyć duży przyczółek, który zresztą rosyjska piechota morska próbuje zlikwidować, ale kompletnie im się to nie udaje. Te przyczółki zresztą powstały w październiku zeszłego roku i od października tak naprawdę zeszłego roku Rosjanie bezskutecznie próbują tutaj się wedrzeć i wypchnąć Ukraińców z tego terenu. Co ciekawe, właśnie z tego miejsca pojawia się kolejna dziwna sprawa, ponieważ Rosjanie na swoich kanałach telegramowych twierdzą, że złapano polskiego najemnika. Nie byłoby w tym kompletnie nic dziwnego, gdyby nie fakt, że ten Rosjanin mówi z bardzo wyraźnym Rosjanin, dlaczego tego użyłem, bo to ewidentnie jest Rosjanin. Mówi ten człowiek z wyraźnym rosyjskim akcentem, dodatkowo jego sformułowania są bardzo ciekawe. Po tych zdaniach generalnie możemy się dosyć mocno zorientować, że to jest naprawdę czysty Polak. Jego matka prawdopodobnie jakaś gospodyni z Wołgogradu, a ojciec pisarz z Olgino. Tutaj puścimy teraz fragment jego wypowiedzi.
Się Dawid Wojewódzki. Jestem z miejsca Puławy.
Pieniądze. Chciał zarabotać pieniądze. Byłem w Krymkach. Rosjanie zaczęli strzelać, zaczął się szturm. Potem wybuch i wszystko. Oglądam obok, niekiedy nie ma. Ukraińska armia uciekła, ZSU też uciekła.
Jak widzieliście Państwo, możemy uznać, że to rzeczywiście jest prawdziwy Polak. Tutaj też jest ciekawa sytuacja, bo skoro Rosjanie twierdzą, że ci polscy tak zwani najemnicy tak bardzo często walczą na Ukrainie, zresztą kilkukrotnie już mówili, że zniszczyli ich kilka tysięcy. Po pierwsze, w Polsce tego nie odnotowaliśmy. Bardzo często ci ochotnicy są organizowane ich pogrzeby, wiemy, kiedy taka osoba zginęła. Druga rzecz, Rosjanom do teraz nie udało się złapać takiego polskiego ochotnika i próbują zrobić wszystko, żeby uwiarygodnić ten przekaz i pokazać, jacy to Polacy źli walczą wspólnie ramię w ramię z Ukraińcami, co oczywiście jest bezskuteczne. Przejdziemy sobie teraz do frontu zaporowskiego. Na froncie zaporowskim, na odcinku tego frontu, oczywiście mamy nadal wojnę pozycyjną. Ta wojna pozycyjna niestety okraszona jest dużymi stratami i wojsk ukraińskich, i wojsk rosyjskich. Tutaj przede wszystkim pod Robotynę i Werbowym trwają nadal rosyjskie wysiłki na rzecz odbicia tych utraconych ziem. Jednak ta skala ataków jest dużo niższa, wręcz nieporównywalnie niższa niż to, co widzieliśmy jeszcze pod koniec grudnia. Siły rosyjskie nie poczyniły tutaj żadnych dalszych postępów mających na celu dokonanie oblężenia samego Robotyne. No i też wyprowadzono pojedyncze ataki w kierunku Czerwonego pod Hulajpolem, a także Staromajorska. Warto odnotować, że na tych okupowanych ziemiach Rosjanie wprowadzili przymusową mobilizację mężczyzn od 17 roku życia. Oczywiście ta mobilizacja ma wejść w życie począwszy od marca 2024 roku i tutaj na tych terenach będą mobilizowani głównie lekarze, ale też nauczyciele i pracownicy służb komunalnych. No i również na terenach okupowanych trwają obecnie przygotowania do przeprowadzenia wyborów prezydenckich, czyli można powiedzieć wyborów Putina, bo raczej nikt z nas nie ma nawet takiej nadziei, że w Rosji cokolwiek się zmieni. Zresztą większość sceny politycznej rosyjskiej twierdzi, że Putin jest ich kandydatem. Nawet jeden z liderów politycznych czeczeńskich czy też rosyjskich, czyli Ramzan Kadyrow, powiedział, że te wybory mogłyby być w ogóle zniesione z tego względu, że doskonale wiedzą, że wygra Putin. Kolejny odcinek frontu to będzie tutaj odcinek frontu donieckiego.
Jeżeli chodzi o działania na tym froncie, to obecnie Nowomichajłiwka jest areną najbardziej intensywnych zmagań na Ukrainie. Ja tutaj tylko przypomnę, że w połowie grudnia Rosjanie podeszli pod południową bramę miasteczka, zajmując okoliczne farmy. No ale Ukraińcy przeszli tutaj, jak widzicie Państwo, do kontrnatarcia i do stycznia wyparli całkowicie Rosjan spod południowych rubieży miasteczka. Rosjanie tutaj z dosyć dużym uparciem próbują zdobyć Awdijiwkę. Tak naprawdę te walki toczą się od początku wojny, czyli od 2014 roku. Na ten moment nie udało się zdobyć tej miejscowości i niewiele wskazuje, żeby w najbliższym czasie to się udało. Tutaj Ukraińcy się skutecznie bronią. Niestety taka obrona jest też okraszona, jak wcześniej mówiliśmy, dosyć dużymi stratami. Tutaj niektórzy obserwatorzy ukraińscy obawiają się, że może pojawić się powtórka z Bachmutu, gdzie będzie uporczywa obrona właśnie Awdijiwki, która będzie motywowana dosyć mocno politycznie. Chociaż niektórzy z ukraińskich wojskowych upierają się, że z Awdijiwki prędzej czy później trzeba się będzie wycofać. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, to również w pobliżu Stawów Marińskich Rosjanie poczynili umiarkowane postępy, no ale znacznie spadła intensywność tych ataków na tym odcinku frontu. Trochę wyżej, tutaj jest właśnie ta najbardziej aktywna flanka. Tutaj po rosyjskiej klęsce w Stepowym z końca grudnia siły rosyjskie próbują przedzierać się polami Awdijiwki od strony wioski Wesele. I tam Rosjanie w dniach 4 do 6 stycznia przesunęli swoje pozycje o kilometr. Natomiast skuteczna obrona zarówno Stepowego i Siewiernego przez Ukraińców i możliwa zmiana koncepcji ataku bezpośrednio od północy na Awdijiwkę może w przyszłych miesiącach doprowadzić do powtórki schematu z Bachmutu, kiedy nie udało się tutaj zamknąć pierścienia okrążenia i Rosjanie przebijali się wiele miesięcy przez zabudowę miejską. Zresztą filmy, które obecnie są w internecie, potwierdzają, że sytuacja wygląda dosyć podobnie. Jeżeli chodzi o odcinek frontu bachmucko-siewierski, to tutaj te niesprzyjające warunki i okres regeneracji dla obu stron sprawił, że praktycznie front nam zamarł pod Bachmutem. Co istotne, tutaj w połowie grudnia były najbardziej intensywne walki i najbardziej dynamiczny teatr walk. Rosjanie odnosili wyraźne postępy, natomiast obecnie jest moment stagnacji. Prawdopodobnie obie strony oczekują na lepsze okno pogodowe, przygotowują się do intensywnych zmagań na tym kierunku w najbliższych tygodniach. Natomiast jeżeli chodzi o front charkowsko-ługański, to tutaj na północ od rzeki Doniec trwają walki w lesie pod Kreminną. Tutaj w walkach z dnia 3 do 5 stycznia Rosjanie poprawili swoje pozycje. Trwa również bitwa w pobliżu Tern i Jampoliwki, gdzie pod koniec grudnia Rosjanie notowali znaczne postępy i tutaj 4 stycznia Rosjanie dokonali również istotnych postępów, próbując obejść Terny od północy w kierunku rzeki Żebrec.
Niemniej 8 stycznia Ukraińcy przeszli na tym kierunku do kontrataku i zdołali odeprzeć nie tylko dalsze szturmy, ale też odepchnęli Rosjan od Tern. Rosjanie swoje niepowodzenie oczywiście odbijają stałym ostrzałem Kupiańska i okolic. I tutaj ta sytuacja się nie zmienia od dłuższego czasu. W tym tygodniu nie obyło się od uderzeń rakietowych, zmasowanych ataków na Ukrainę, chociaż te ataki już nie były na taką ogromną skalę jak te z 28 grudnia czy 2 stycznia. Chociaż tutaj statystyki upublicznione przez Siły Zbrojne Ukrainy mówią o co najmniej 55 pociskach manewrujących i rakiet balistycznych i 8 dronach kamikadze. Ukraińcy twierdzą, że zdołali zestrzelić wszystkie drony, natomiast jest problem z zestrzeliwaniem pocisków manewrujących i ta niższa skuteczność niż zwykle pokazuje, że zmasowane ataki rakietowe, które Rosja przeprowadzała, mogły przeciążyć ukraińską obronę przeciwlotniczą i poważnie osłabiły tą obronę. Mogliśmy też zaobserwować debiut irańskiego nowego drona, czyli wersji Shahida 107. Na ten moment Irańczycy nie potwierdzają, żeby takowe drony przekazali, ale mamy materiały wizualne, które potwierdzają użycie nowego typu Shahidów. Dodatkowo tutaj w dniach 8 do 10 stycznia dochodziło do codziennych ataków rakietowych na Charków. W tych okolicach rakiety zniszczyły m.in. szpital dziecięcy oraz hotel, Park Hotel, w którym, jak to twierdzą zazwyczaj Rosjanie, stacjonowali ukraińscy żołnierze. Z informacji podawanych przez ukraińską prasę możemy dowiedzieć się, że m.in. wśród ofiar ataku na ten hotel byli tureccy dziennikarze, którzy zatrzymali się w tym miejscu. W ubiegłym tygodniu pojawiły się również informacje o tym, że partia Jedna Rosja, czyli partia Władimira Putina, zaczęła werbować do swojej własnej prywatnej armii, czy do po prostu prywatnej firmy wojskowej kibiców czy osoby o bardzo radykalnych poglądach. Ta grupa, która ma być pod ramieniem właśnie Jednej Rosji, ma być jej zbrojnym ramieniem, to jej nazwa to Espaniola. Wcześniej oddziały wchodziły w część grupy Wostok, natomiast informacje podane przez HUR, czyli ukraiński wywiad wojskowy, mówią nam o tym, że obecnie jeden z prominentnych polityków Jednej Rosji przejął ten oddział i próbuje go formułować między innymi do zadań mobilizacyjnych, czyli chodzi tutaj głównie o to, by mobilizować ludzi chętnych do walki na Ukrainie, obiecując im oczywiście bardzo duże wynagrodzenie finansowe, ale ponadto są ubezpieczeni też na sowite sumy, między innymi za śmierć rodzina takiego najemnika może otrzymać 5 milionów rubli. Oczywiście wiemy, jak z tym wygląda sytuacja w rzeczywistości. Bardzo często Rosjanie takie osoby wpisują jako osoby zaginione, a wtedy nie przysługuje kompletnie odszkodowanie dla takiej rodziny. Natomiast po stronie ukraińskiej spodziewana jest mobilizacja kolejnych rekrutów. Mówi się o 500 tysiącach osób. Są małe problemy, jeżeli chodzi o tą ustawę mobilizacyjną. Między innymi znalazły się tam punkty, dzięki którym można by było obejść tą mobilizację, bądź też potencjalnie korupcjogenne punkty. To by było na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie działań w ubiegłym tygodniu. Raport będzie się zmieniał, czytamy Państwa komentarze i będziemy wdzięczni za wszystkie wskazówki. Jeżeli oczywiście podoba się ten materiał, to zachęcamy do oglądania, wysyłania znajomym, zostawienia lajka, czy też subskrypcji tego kanału. No i do zobaczenia w kolejnym raporcie w przyszłym tygodniu.